Siemanko wszystkim z tej strony Izzo i dzisiaj omówimy sobie, co tak naprawdę z tego trzeciego sezonu Call of Duty weszło do gry. W międzyczasie chciałbym Cię zaprosić na mojego streama na Twitch TV, który link będzie w opisie podany tutaj poniżej, a jeśli content Ci się podoba, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Także nie przedłużając, miłego oglądania. Ok, a więc zaczniemy dzisiaj od dwóch nowych broni, które weszły w trzecim sezonie. Pierwsza z nich to SKS, czyli półautomatyczny karabin wyborowy, cechujący się naprawdę wysoką szybkostrzelnością. Pozwoliłem go sobie troszkę potestować oraz na ekranie pojawi Wam się teraz liczba obrażeń w konkretne części ciała. Cóż, w największym skrócie, jakim można go opisać, jest to po prostu coś pomiędzy EBR a Falem. Z jednej strony strzela szybko, obrażenia ma dość spore, z drugiej strony jest dość niecelny, trudno mi się z nim troszkę odnaleźć. Za to to, co w nim jest najciekawsze, to możliwość zbudowania go na naprawdę mobilną broń, ponieważ możemy zredukować ilość amunicji na mniejszą, aby broń była lżejsza, oraz nawet uciąć kolbę, co jest bardzo nietypowe w karabinach wyborowych. Także w gruncie rzeczy polecam go raczej na średnie i krótkie dystanse. Ok, a druga broń, czyli pistolet Renetti. No i tu dzieje się prawdziwa magia. Oprócz tego, że jest to pierwszy pistolet, w którym możemy domontować lufę, która pozwala mu strzelać seriami, to po prostu moim zdaniem jest on znakomity, ma świetne obrażenia, wysoką szybkostrzelność, ale przede wszystkim niesamowitą kontrolę odrzutu, co możecie zobaczyć na nagraniu. Ok, jeśli chodzi o multiplayer, tutaj mamy trzy nowe mapy. Właściwie to dwie nowe i jedną przeróbkę. Mapa Backlot, którą możecie już znać ze wcześniejszych gier Call of Duty, moim zdaniem prezentuje się naprawdę w porządku, ma bardzo dużo ciasnych pomieszczeń. Przyznam szczerze, że wygląda troszkę jak takie BattleROyale, ale w wersji właśnie multiplayerowej. Dużo małych pomieszczeń, dużo kątów. Ogółem bardzo mi się podoba, ale przejdźmy może do Sawmilla, a właściwie to do Hołówek Sawmill, bo tak nazywa się druga nowa mapa i przyznam szczerze, że ona mnie bardzo urzekła. Jest ona bardzo przejrzysta, o bardzo fajnym rozmiarze, nie jest ani za duża, ani za mała, w gruncie rzeczy naprawdę przyjemnie się na niej gra. No a trzecia dodana mapa to po prostu pałac, który mieliśmy dostępny wcześniej, aczkolwiek w nieco okrojonej wersji. Niby nic nowego, ale na rozgrywki 6 na 6 rozmiar ma po prostu idealny. Jeśli chodzi o operatorów, to tak jak się spodziewaliśmy, otrzymaliśmy Alexa oraz Ronina, więc tutaj nic nas nie zaskakuje. I tak jak w multiplayerze może nie ma zbyt wielu zmian, ponieważ gra jest dość dobrze zbalansowana i po prostu starają się rozwijać, to w Warzone zmian mamy ogromną ilość. Zacznijmy może od tego, że faktycznie dodali możliwość grania w czteroosobowych drużynach. Wszystko byłoby super, tylko dlaczego zdjęli triosy? Co prawda na odpowiedź dla graczy w konsekwencji dodali je 2 dni później, ale cóż, to było dość ryzykowne posunięcie strony deweloperów. Naprawiona również została ogromna ilość bugów, ale nie chcę ich tutaj wymieniać, bo jest ich po prostu za dużo i wrzucę wam do nich link w opisie. Jeśli natomiast chodzi o takie najważniejsze zmiany w Warzone, To po pierwsze, zrzut zaopatrzenia kosztuje już teraz 10 tysięcy dolarów. Po drugie, bronie, które znajdowaliście na podłodze, się całkowicie zmieniły. Zamiast M13 i Skara znajdziecie teraz Famasa, Kałasznikowa oraz M4. Zamiast ulubionego MP7 znajdziecie teraz Uzi, a zamiast MG34 PKM-a. Za to jeśli chodzi o bronie, które znajdujecie w skrzyniach, tu jest prawdziwa magia. Dodali mnóstwo różnych nowych broni, w tym nawet możecie wydropić dobrą snajperkę, czy nawet tarczę balistyczną. Posunięcie moim zdaniem genialne, ponieważ nawet bez zrzutu zaopatrzenia da się teraz naprawdę przyzwoicie pograć. No i oczywiście najważniejsza zmiana, czyli w końcu ten samolot na początku nie jest tak głośny. Także hurra! Tutaj jeszcze chciałbym Cię zaprosić ponownie na mój stream, aby może nawet zostawić tam followa. Bardzo by mi zależało, żeby przebić w końcu mój limit 5 oglądających naraz. Byłbym naprawdę wniebowzięty, także wpadnij czasem. No i ze wszystkich informacji to są w gruncie rzeczy te najważniejsze. Do wszystkich innych zmian zostawiam Wam link w opisie. Jeśli chciałbyś zobaczyć więcej takiego kontentu, proszę zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Staram się dobić do 200. A tymczasem miłego mordowania.